Witajcie, witajcie. Dzisiaj chciałem Wam pokazać pieprznika pomarańczowego. Zobaczcie, że ten kolor nie jest żółty, tylko pomarańczowy. Jakość nagrania na pewno nie odzwierciedla tego dokładnie, tego koloru, ale musicie mi troszkę uwierzyć na słowo, że to jest pomarańczowy. Żółte pieprzniki całkowicie inaczej wyglądają, czyli ten pieprznik jadalny to jest po prostu bardzo podobny, a tak wygląda właśnie ten pieprznik pomarańczowy. Jest dość rzadkim pieprznikiem. Chciałem Wam pokazać kolorystycznie i zobaczcie od spodu na listewki. O takim właśnie też lekko pomarańczowym zabarwieniu. Jak widzicie. I piękny pomarańczowy kolor kapelusza. Nie jest częstym pieprznikiem, ale możecie go spotkać. Mnie się udało go pierwszy raz spotkać. Także Wam to pokazuję. W lasach liściastych najczęściej. No, to by było na tyle. Chciałem Wam tylko zademonstrować takiego pieprznika. Myślę, że fajne znalezicho. I tyle. Pozdrawiam, pa.